Dzień dobry Państwu, dla Nowego Ekranu Piotr Mazurkiewicz, szef, nie, jak wy się nazywacie, nieformalnego?
Jestem jednym z organizatorów, nie szefów, ale organizatorów samozwańczego komitetu organizacyjnego.
Drugiego dnia Headhuntera.
Tak jest.
Ogłaszacie się, że to jest druga edycja Ogólnopolskiego Dnia Headhuntera. Dowiedzieliśmy się tutaj, że także od was, że zaczynaliście 4 lata temu. Skąd ta rozbieżność?
Oczywiście pierwsza inicjatywa była bardzo nieformalna. Zaczęliśmy w pubie Lolek, a wszystko wynikało z tego, że spotkało się 70 headhunterów w jednym miejscu. Po prostu strzyknęliśmy się i puściliśmy do siebie maile i tak się spotkaliśmy. Wkrótce później postanowiliśmy zorganizować już i powołać samozwańczy komitet organizacyjny i zrealizowaliśmy pierwszy ogólnopolski dzień Headhuntera.
Czyli za pierwszym razem to była taka edycja 0
Można tak powiedzieć, to była nieformalna pierwsza edycja.
i potem był pierwszy i teraz jest drugi, tak?
Dokładnie tak, ale na pewno nie ostatni.
Ile osób u was się miało pojawić? Ile osób się zaanonsowało?
Na dzień dzisiejszy rano było już ponad 400 zaproszeń, ale wiemy, że można kupić również zaproszenie przed wejściem, więc na pewno około 40 osób, 50 już się pojawiło dodatkowo, więc liczymy prawie na 500 osób.
Headhunter, łowca głów, to taki elitarny zawód w pewnym sensie, prawda? Jak wam się udało zorganizować sponsorów? Jak wam się udało rozpropagować tą ideę w ten sposób, że zrobiła się całkiem spora impreza?
No, to jest taki jedyny moment, jeden dzień, gdzie możemy spotkać się, porozmawiać nie o życiu zawodowym, ale o życiu prywatnym i poznać się bliżej. Mimo że na co dzień konkurujemy ze sobą. Co można jeszcze dodać? Mamy poczucie integracji środowiska headhunterskiego. W końcu jesteśmy potężną siłą, kreujemy rynek pracy, więc trzeba się raz na jakiś czas spotkać i porozmawiać, zaprzyjaźnić się i zobaczyć, z kim konkurujemy na co dzień.
Ale proszę mi zdradzić tajemnicę, jak wam się udało zdobyć sponsorów, bo to jest interesujące.
No, oczywiście zaprosiliśmy grupę Pracuj, zaprosiliśmy Golden Life, zaprosiliśmy SHL w ramach sponsorów, poprosiliśmy również sponsorów nagród. Wiele firm, właśnie te, które wymieniłem, bez problemu odpowiedziało tak, czemu nie, fajna inicjatywa. Liczymy na to, że na kolejnej edycji będziemy mogli i mieli możliwość finansową zrobić jeszcze większy dzień Headhuntera.
Jeżeli chodzi o headhunting, tak? To headhunting mówimy, czy jakoś inaczej to nazywamy?
No, Ja uważam, że powinniśmy się nazywać konsultantami rekrutacji, doradcami personalnymi, a jeżeli mówimy łowca głów, tak, to mówimy headhunter.
Opinia publiczna miała czasem bardzo różne podejście do łowców głów, prawda? Zastanawiano się, czy to jest etyczne, że wyjmuje się z jednej firmy kandydata i umieszcza w drugiej. Jak wy się bronicie w takich sytuacjach?
No, to jest kwestia świadomości rynku. Na rynku mocno rozwiniętym, takim jak Anglia czy Szwajcaria, ponad na 10 stanowisk pracy, ponad 7 stanowisk jest obsadzanych przez headhuntera. Więc gdyby nie headhunter, nie mogłoby nie być tam tak konkurencyjnego rynku pracy. Więc nasza działalność wspiera konkurencyjność na rynku pracy.
Ile lat już doświadczenia?
6 lat w headhuntingu, a w rekrutacji 14.
Najtrudniejszy projekt?
O, każdy projekt jest specyficzny, każdy projekt jest wyjątkowy i na swój sposób trudny. Ale bodajże najtrudniejszy projekt jest wtedy nie, kiedy zamyka się zlecenie za pierwszym razem, ale wtedy, kiedy klient nie decyduje się na kandydata albo kandydat odmawia przyjścia do pracy. Wtedy robią się trudne, niespodziewane projekty, z którymi sobie musimy radzić i jak na szczęście nasze staramy się to wykonać jak najlepiej.
Starałem się zbierać trochę informacji na temat waszego zawodu. Zauważyłem jedną rzecz, że dużo dyskutujecie na forach, w takich zamkniętych grupach, natomiast bardzo mało publikujecie rzeczy na temat rynku pracy jako headhunterzy, na temat jakichś porad nie tyle dla klientów, ile właśnie dla osób, które rekrutujecie. Może by należało coś zmienić w tym zakresie.
No jest to dobra inicjatywa, ale to rzeczywiście dotknął Pan ważnego tematu, inicjatywy, która powinna wyjść ze środowisk headhunterskich, ze stowarzyszeń, ponieważ na co dzień my mamy taki zawód, zawód tajemniczy, zawód, na temat którego dużo nie mówimy i pewnie to z tego wynika. Lubimy pozostać w cieniu.
No ale może łatwo by było, lepiej by było trochę odkłamać, czy, że tak powiem, odczarować ten zawód, a z drugiej strony też uświadomić osoby, którym się wydaje bardzo często, że jesteście czymś rodzajem pośrednictwa pracy.
No, to jest słuszna inicjatywa, ja sądzę, że rynek do tego zmierza i być może to jest kwestia zwiększenia świadomości, na którą my mamy wpływ, jak i pracodawcy mamy wpływ. To jest dobry temat dla naszych zaprzyjaźnionych stowarzyszeń, z którymi o tym porozmawiamy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz Piotr Mazurkiewicz, twórca, współtwórca Dnia Headhuntera. Dziękuję.